Hejko, hej! Dzisiaj nagrywamy Indiana Jones jak zawsze. Nie tak jak zawsze, wiecie. Bo nagrywamy dużo gier. Hej, włącz mnie! A mas!
Dobra, jesteś.
Ba, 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 ba.
Jestem.
O, dzięki za sable. O, dzięki za sable, gość! A mas! Chodź, zrobimy rozwałkę.
Ej, mnie nie bij.
Nie biłem. Jestem dziewczyną.
A jestem tym małym, a czemu? No dobra, już jestem Indiana. Się podmieniłem niechcący. Weźmy trochę, no tutaj trochę staro, staropolskiej rozwały. Przywaldowałem mu w łeb petynę niechcąco.
Hej, pa! Dynamit! Hej, daj mi! Hej, daj! Gdzie to znalazłeś? O, wiem. Patrz. Patrz na to, na to.
No tak, tylko że którym tutaj rzucić trzeba?
Patrz, patrz, patrz.
No widzę, ja też mam.
Poczekaj, poczekaj. Zobacz na to, podpalimy dynamit!
A to dobra, to podpal. No ale tam się robi ten X u góry. Widzisz?
Tak. No to to rozwal, żeby...
No nie mogę. A.
Oj.
Jezu się.
Ale mi upadło. Patrz, jest klucz. Weźmiesz? Ja mam pochodnie.
Gdzie jest klucz?
Tam. Zrobiłaś. Nie wiem.
Nie, to nie był klucz.
Jest tam klucz.
To?
Tak.
Dobra, i co tam mam naprawiać?
Nie wiem.
Tutaj coś jest chyba.
Oj.
O, patrz.
O, dynamit. Tego rozwal.
Teraz co tu rozwalić? Tutaj trzeba rozwalić. O, właśnie. Zawodowo.
Patrz, wezmę znowu dynamit.
Pa.
No wózka nie rozwal, dopiero co go, dopiero co go poskładałem.
Hej, trzeba go naprawić.
A, to klucz jest potrzebny.
Tak.
Ja mam klucz.
O.
Faktycznie trochę mu się koła stąd. Tylko rzucaj w drugą stronę.
Dynamit? Ła.
Czekaj, naprawiłem wózek, a teraz spróbujmy wziąć...
Hej, gdzie musimy znaleźć książkę?
Do wózka musimy... Do wózka musimy wleźć. A, tu jest, tu są te hieroglify.
Hmm, co to? Tak, ale musimy mieć książkę.
Ale nie mamy książki.
Hmm, poczekaj, muszę zobaczyć, gdzie to dać. Chodź, o tu.
Czekaj, bo się zamieniam.
Dobra. Pa, teraz możemy iść. Do, bo ja naprawiłem wag. Naprawiłem tu.
No, to gdzie możemy iść?
Czyli możemy pojechać wagonem.
To czekaj, jeszcze próbuję jakąś kasę tutaj zdobyć.
Oj, oj, Czesław, Czesław. O, tu jest dla dzieciaka robota. Dobra, dzieciak leci na robotę. Ludzie. Hej, nie niac, nie niac. Co? Hej, musisz mi dać do góry.
Co ci dać?
Bo ja jestem dzieciak, więc ty musisz mi dać.
No ale to nie, to, to ona może wejść i tam przejść w tamtą stronę. To nic nie tutaj nie robi dzieciakowi. Bierz, bierz to niebieskie i schodź.
Robi.
Co robi?
Patrz, że mogę wskoczyć.
Nie wskoczysz tam. To jest za daleko. O, wziąłeś? Zobacz, jak to jest daleko. No. Właśnie na tą platformę, jak ja ją spuszczę. Dobra. I teraz w prawo możesz iść, nie? O, właśnie tu. I to po to jest. Chociaż tu Indiana ma iść, widzisz?
Tak.
Chodź, zamieńmy się.
Ale ty nie wejdziesz tam.
Czemu?
Bo to jest tutaj weszłem wejściem dla dzieciaka.
Wiesz co? Nie weszłeś wejściem dla dzieciaka, tylko po platformie wjechałeś. Dobra. Obracaj klucz. Gdzieś tam paleta się świeci. O to chodziło.
I musisz tamtą dźwignię pociągnąć. Widzisz? Dawaj, dawaj, dawaj.
Co zaraz spuści się drabina.
Tak, ja. Jack.
O, tu jeszcze coś się podnosi.
No, to jest chyba dla mnie.
Czekaj, ja to opuszczę. Skakuj tam. Dobra, i teraz...
I hops. Co to? Hmm. Co to, co to? Hmm, ja nie wiem.
Co jest z wózkiem?
He.
A. Dziękuję bardzo.
Dobra, mniejsza z tym. Tu jeszcze jest jakaś kasa. Tak, żeśmy większość tutaj wzięli.
I patrz. Coś musimy jakoś z tym zrobić.
Czekaj, bo tu jeszcze... A, A to jednak tam musimy coś zrobić, bo to w tą stronę będzie jechać.
Tak. Ej, poczekaj. O.
To wleź mi na platformę i ten, a ja wejdę tam do góry.
Ja na platformę?
Tak, tam po drabinie w prawo.
Dobra.
No, stawaj tam.
O, dzieciak znowu wszedł.
Ty może to trzeba wysadzić, albo co?
Nie wiem. Dynamitem nie, bo dynamitem za długo byśmy wchodzili. Od razu on się rozwala. On się szybko rozwala, ci powiem.
Pomyślmy. Co tu trzeba zrobić? No bo jak wsiądziemy w, to, w ten wózeczek, jeszcze tu coś jest. A, to jeszcze tędy się da wejść.
Chodź. Wezmę sobie dynamit i gdzieś go szybko rzucę. Ty, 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 ty. I? Nastąpi wybuch? Chyba za chwilę. Jest! Mówiłem za szybko? Nie da rady tak szybko wejść tam, żeby on je wybuchł.
Da rady! Tutaj on musi dalej podejść.
Czyli tu?
No nie, z dynamitem. Możliwe, że tam trzeba dynamitem to rozwalić. Zaraz zobaczymy, bo ja nie wiem.
Ty to, ty zaryzykuj. Ja nie chcę, bo ja zawsze mam mało kasy, ty zawsze dużo. Pies.
Okej.
Pies no. I muszę wejść tam jak najszybciej.
Oj, długa. No, prawie wrzuciłem.
No teraz nie mogę tam pójść. No dobra, mogę.
Mówiłem, że nie da się.
No wózeczek nie jedzie jeszcze. A.
Jedź.
Chyba teraz trzeba będzie go do góry. Teraz platformę do góry trzeba będzie dać. Jeszcze nie dawaj.
Hej, poczekaj, ja już tam idę.
Czekaj, jeszcze jej nie dawaj do góry.
Dobra. A, żeby tamto się zamknęło. Żeby tamto się zamknęło.
No, ciśnij do góry. Chyba trzeba z dzieciakiem.
Hej, to się zablokowało.
No nie, ten wózek jest ciężki, nie?
Drugi trzeba spuścić.
Jak gdzie spuścić?
Tu chyba.
A po co?
Żeby to też zablokować. Żeby to coś.
Ja myślę, że ten musi wjechać do góry. Ja myślałem, nie schodź. Chodź, we trójkę spróbujemy. Nie. Tu jest jakiś odważnik, ale no... To o, nie? Tylko jak... Tu nie ma chyba opcji, żeby to wziąć.
Hej.
No pchałem ten wózek i pchałem i pchałem i... O, teraz, dobra.
O. Dobra.
Bo nie, chyba nie wjechałem do końca.
Tak, nie wjechałeś. Poczekaj.
Jeszcze nikt dzisiaj nie odstawił ptacha.
O.
Dzieciak niech się dołoży. I chyba ja też muszę.
Tak. To to chyba w samo wiedzie, myślę.
Czekaj, jak przeskoczę? No nie.
Myślę, że to samo wiedzie.
Co ci samo wiedzie?
To, mam nadzieję taką.
Nie, to ja muszę też stanąć na ten.
No jak, mam nadzieję, że jak staniesz, to to samo wiedzie jakoś.
No tak, tylko że później trzeba, trzeba będzie chyba w dzieciaka zamienić. O, dobra. Zablokowało się chyba.
Tak, więc...
Teraz musimy dookoła cisnąć. Tam, gdzie jest drabinka, ta, to da radę wejść. O, właśnie tam. Trzeba pchnąć ten wózek, czekaj. O. Dawaj, Bożena! Oj, czekaj.
Hej! <laughs> Co chciałeś uderzyć Grażynę?
Tak, chciałem jej z pejcza pociągnąć się. Pchaj wózek, pchaj wózek.
Hej!
A mi się nie udało.
Coś ty jesteś zły na Grażynę, czy co?
Nie, spoko.
O.
Mam łopatę do bicia. Cisnę łopatą.
A ja też. Pa.
O, i tak też mogę.
Ja. Rozwaliłem ich.
O! Pa, tu trzeba te stukać, patrz. O, skrzynkę wziąłem.
Ui. Hej, można tych gości tam stukać. Wiesz?
Wiem. A ja też tutaj w różne te można stukać, nie?
Tak. Ui. Ui. Musimy w tej secie jakoś trafić. O.
Mhm. Ciśnij w to. A musi się wychylić z tej strony, co jest przeszkoda.
Oj.
Co jest ten?
A, dobra.
Czy jak to jest z lewej, to w lewo musisz dać i wtedy...
Dobra. Co jest?
No, teraz. Elegancko.
No. Hej, musimy jeszcze jedno tam walnąć.
Chyba w kółko jeździmy.
No.
Jest. Trzy zielone mamy.
No.
W końcu pojechaliśmy gdzie indziej.
Tutaj też. Musimy.
Dobra, ja już mam jedno. Ło, tu zadyma. A. Weź go tam łopatą zdziel.
Oj. <laughs> Ale ich palnąłeś? Oj. <laughs> Dziękuję.
No przywaliłem mu z łopaty. Dawaj go tam łopatą. O, trafiłeś, elegancko.
Dobra. Musimy tylko jeszcze jedno. Tylko gdzie ona jest? Tego nie wal. Już. Musimy tutaj nie... Zablokowane. Tego nie wal. Tato.
Nic się nie dzieje. Tutaj będzie z twojej strony.
O, tam jest tato. Oj.
Nie patrz.
A i tu u góry było. Siema, Stefan? No tam było.
Oj.
No już tam, bo tu jak się za długo, to widzisz? To się znowu ten odmienia. Już mam dwóch brakuje.
Trzech. Nie można za długo.
No, jest.
No.
I tu gdzieś jeszcze coś będzie.
Hej. Szybko. Gdzie jest to ostatnie? O, tam widziałem. Jest, za chwilę będzie.
Jeszcze jeden, bo nam już jedno wróciło.
Oj.
Gdzieś co jedno.
O, tam jest. Widziałem.
Gdzie to jedno jest?
Tego nie pal.
A i tam ten go nie wal.
Bo wtedy nam zniknie.
Nic tam nie zniknie.
Zniknie.
Szukajmy tego jednego. No, a nie, to nie to.
A.
Gdzie to jedno może być?
Widziałem je. Tylko do niego nie da rady się dostać. Chyba że trzeba zmienić tor.
Ale...
Ej, co mnie walłeś?
Oj, to ja niechcąco. Ale jak to zmienić tor?
No, będą chyba trzy tam. Oj. Nie dałem rady.
Jest! Było z twojej strony.
Oj, przepraszam. I patrz, zmieniłem tor. Oj.
Nie, było z twojej strony.
To jest strasznie, strasznie, strasznie będzie się nudził nas bić.
No. Kurde, też nie trafiłem.
Ale pewnie trafiłeś chociaż. No. Wreszcie.
I tu jeszcze gdzieś też jedno będzie z swojej strony. A i z mojej było.
Oj.
O, jeszcze ciebie trafiłem.
Gdzie to jest?
No te dwa są stygowane, nie? Dalej patrzymy, jak tutaj...
O, tam jest! Szybko! Dawaj. Uff.
Jedno zostało.
Dobra, gdzie to jest? Czy to jest tu? Oj, tam było.
Mi się zdaje, że zaraz będzie z twojej strony gdzieś. I co, nic?
Poczekaj. Nie, ja widziałem, gdzie to było. O, właśnie. Oj, nie.
To zaraz będziemy chyba koło tego.
Oj, oj, tam było.
Ale to zaraz będziemy koło tego, objeżdżamy to teraz. O! No i co?
No i nie ma. To nie było to. Wiem, gdzie to jest. To jest w tamtą stronę i trzeba skręcić jakoś. O, tu, oj.
Jest.
Oj, nie walnę.
A, nie trafiłeś.
Ale to jest trudne, co nie?
No trudne, no ale... To pierwszośmy przeszli, to to też powinniśmy.
Ale to nic, że czasami nie trafiam.
Tak, nic. Zresztą on robi kółko i od nowa robi. Jest.
No.
I znowu jedno nam zostało.
Oj. Szybko, gdzie to? Ostatni. Oj.
Już dwa zostały, więc to jest jedno.
Jed, jedno.
No teraz jedno, ale wcześniej... No.
Oj, tam musieliśmy skręcić jakoś. To jest strasznie trudne, bo nie umiem tam skręcić.
A.
O.
Je. No nie wiem, czy tu jakoś w ogóle mo- możemy skręcić.
Chyba możemy.
On chyba w kółko jeździ i mamy je trafiać po prostu. A tam jest zwrotnica! Dobra! Już widzę.
Gdzie?
Z swojej strony była. Nie to. Już widzę, co musimy zrobić.
Gdzie jest zwrotnica?
Zaraz z twojej, z twojej strony będzie taka, takie coś jak to, tylko że z takimi dwoma tymi. Tam trzeba tą zwrotnicę przestawić.
Powiedz kiedy.
Będzie z twojej prawej, nie? Tylko postaram ci się powiedzieć kiedy. O tu!
Oj, prawie.
Dobra, zaraz tam wrócimy do tego, nie ma problemu. I to, to trzeba przestawić po prostu. I wtedy pojedziemy innym torem.
Poczekaj. Będę czekał. Teraz muszę poczekać.
Możesz się wychylić już w tą stronę. Bo tam na niej się celownik nawet układa, nie? Jest.
No. Dobra, walnęłem to.
I teraz miałeś.
Oj. Przepraszam cię bardzo.
Spoko, spoko. Dwie nam zostały. Ale teraz już chyba mamy...
Oj. Trzecia za chwilę. Oj, tam się.
No jest.
Oj, prawie.
Bo to chyba tylko raz nas puszcza wtedy tamtą trasą.
Oj. No. Dobra.
No ale dalej jedziemy tą samą trasą, nie wiem dlaczego.
Oj.
Nic się nie zmieniło, mimo że tą zwrotnicę przestawiłeś. No i teraz ją trzeba przestawić. No już jest przestawiona teraz.
Oj.
Jest! Pojechaliśmy inną trasą w końcu. Dawaj!
Oj.
Jest!
Jest!
Super.
No wreszcie wygraliśmy.
O!
Co złowił? O, woda. Tato, a dzisiaj możemy jeszcze jedną zrobić plansę?
Tak? Myślę, że tak. Czekaj, zobaczymy co ten. Zobaczymy jakie, jakie te i zrobimy, żeby było każda plansza na następnym filmie. Jakichś gostków dostaliśmy?
O, pa.